Problemem jest to, że dzieci są często w szkołach niezmotywowane. Rolą nauczyciela głównie jest to, żeby motywować dziecko do tego, żeby się uczyło. Nagradzanie wcale nie jest najlepszym sposobem na motywowanie dziecka w zakresie twórczości. Badania psychologiczne pokazują, że zielone elementy i w ogóle przyroda bardzo wspiera kreatywność. Myślę, że nauczycielom współcześnie może być ciężko w tak dużych klasach przyglądać się temu, czego każde dziecko tak naprawdę potrzebuje i jaki jest jego profil. To, co największe daje wzmocnienie człowiekowi, to takie poczucie, że jest po prostu przez kogoś dostrzeżony, zauważony.
Podcast został zrealizowany w Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej ze środków budżetu państwa przyznanych przez Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach projektu Ogólnopolski Festiwal Kreatywności – Odkrywcy Kultury.
Czego moglibyśmy się nauczyć w XXI wieku od rodziców Marii Skłodowskiej-Curie czy Alberta Einsteina? Jak rozwijać kreatywność dzieci i trenować twórcze myślenie? Dowiemy się dzisiaj od dr Joanny Kwaśniewskiej z Uniwersytetu SWPS, psycholożki, trenerki twórczości, mentorki, a także autorki książek Droga do kreacji, czyli trening twórczości XXI wieku oraz 21 kluczy do twórczego życia dziecka. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Świetnie to wyrecytowałeś.
Dziękuję. Który z tych 21 kluczy jest twoim zdaniem najważniejszy? Czy możemy wyróżnić któryś?
W kontekście twórczości myślę, że trzonem do wszystkiego jest coś, co byśmy nazwali taką sensu stricte kreatywnością, czyli zdolnością do generowania wielu pomysłów, zdolnością do zabawy pomysłami i takie eksperymentowanie z ideami. Przed chwilą wymieniłeś Marię Skłodowską-Curie i to jest właśnie taka bohaterka, która w dzieciństwie dostała od swoich rodziców, a głównie od taty swojego, taki wspaniały podarunek, mianowicie radość z uczenia się. Radość z uczenia się, ale taką, wiesz, aktywną, kiedy ona mogła sobie właśnie sprawdzać, eksperymentować, praktycznie wykorzystywała tę wiedzę, budując jakieś mapy świata, przelewając rozmaite substancje. Ojciec był nauczycielem i starał się, żeby dla całej gromadki jego dzieci nauka była przyjemnością.
To byśmy chyba nazwali dzisiaj czymś z rodzaju edukacji nieformalnej. Taka forma edukacji. Mówię o tym, bo chyba trudno o taką formę edukacji w szkole obecnie.
No myślę, że trudno, dlatego że obecnie w szkołach mamy przeładowane klasy, a pan Skłodowski miał 5 dzieci do zaopiekowania, więc myślę, że mógł bardziej zadbać o to, żeby dzieci były zmotywowane, ale też mógł zadbać o to, żeby traktować każde dziecko według jego indywidualnych potrzeb i według zdolności, charakteru. Myślę, że nauczycielom współcześnie może być ciężko w tak dużych klasach przyglądać się temu, czego każde dziecko tak naprawdę potrzebuje i jaki jest jego profil. A to mi się wydaje też dosyć ważne.
Mhm. Cieszę się, że mówimy o Marii Skłodowskiej-Curie. Był Einstein, możemy też powiedzieć o Mozarcie, czyli osobach wyjątkowych, które z pewnością twórcze były w swoim życiu. No jak to jest z tą twórczością? Człowiek się rodzi tak skrajnie wielce twórczy, czy może takie się stać?
No, na pewno rozwijamy się przez całe życie, tak jak rozwijamy inne kompetencje, tak samo możemy rozwijać tę twórczość przez całe życie. Myślę, że ja jestem dosyć dobrym przykładem, ponieważ jako dziecko, nastolatka nigdy nie czułam się specjalnie kreatywna. To znaczy na pewno nie sypałam pomysłami jak z rękawa i na pewno miałam dosyć dużo w sobie lęku co do tego, żeby moje pomysły były odważne i tak przełamywały schematy. Natomiast tak się potoczyły moje losy, że bardzo dużo prowadziłam treningów kreatywności w życiu i w efekcie mam teraz takie poczucie, że wymyślenie w przeciągu 10 minut kilkudziesięciu pomysłów na jakikolwiek temat nie jest dla mnie żadnym problemem. Więc mam takie wrażenie, że kreatywności rozumianej jako myślenie dywergencyjne naprawdę możemy się wyuczyć poprzez rozmaite ćwiczenia. Ale twórczość to coś znacznie więcej niż kreatywność i myślenie dywergencyjne, ponieważ to jest też kwestia osobistej pasji do zadania, do obszaru, którym się zajmujemy i to jest też kwestia kompetencji w swojej dziedzinie. To, o czym teraz mówię, jest powiązane z moją ulubioną koncepcją, trójczynnikową koncepcją twórczości pani Teresy Amabile. I ona właśnie mówi, że są takie trzy czynniki, na które trzeba zwrócić uwagę, żeby rozwijać twórczość. Więc podsumowując, ta kreatywność rozumiana jako zdolność do generowania, wiesz, nowych, wartościowych pomysłów i jeszcze takich odważnych do tego, to jest jeden składnik. Ale bardzo ważne też są takie właśnie specjalistyczne kompetencje i przede wszystkim ta motywacja, którą byśmy określili jako motywację wewnętrzną, czyli Pasja, radość, przyjemność po prostu z wykonywania danego zadania.
Mhm. A jakie to są trzy czynniki, o których wspomniałaś?
No właśnie te trzy czynniki tak można określić. Kompetencje w swojej dziedzinie, w dziedzinie, którą się zajmujemy. Drugi czynnik to jest kreatywność, rozumiana jako myślenie właśnie dywergencyjne, zdolność do generowania wielu pomysłów. I trzeci czynnik to jest motywacja z taką znaczącą przewagą motywacji wewnętrznej, czyli tej takiej silnej pasji.
Mhm.
I jak spojrzymy na to w ten sposób, tak holistycznie, całościowo, to wtedy widzimy, że każdy z tych czynników możemy rozwijać przez całe życie. Zarówno takie specjalistyczne kompetencje, jak i te zdolności ściśle kreatywne, a najtrudniej jest z motywacją, dlatego że motywacja rzeczywiście może czasami wygasać w sytuacji, kiedy nie jest odpowiednio dużo dobrego drewna dokładane do pieca.
Mhm. Czyli ktoś może, tak roboczo powiem, urodzić się kreatywny i mieć potencjał ku temu, ale bez odpowiedniej motywacji nie rozwinie tego w pełni, tego daru.
Tak, nie rozwinie, dlatego że to może być taka jego umiejętność ukryta. Tak samo jak ktoś może mieć na przykład talent do rysowania czy do gry, może nawet rozwijać ten talent i mieć jakieś w tym zakresie kompetencje, ale jeżeli nie ma motywacji, to ja się nie wykażę tym. To znaczy świat nie zobaczy tego, jakie ja mam zasoby. Te zasoby po prostu pozostaną we mnie, w środku.
I teraz należałoby zadać pytanie, czy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak tę motywację zrodzić, wzmacniać, jak motywować dziecko.
Mhm. No to jest bardzo ważne pytanie. Bardzo ciekawe są badania wskazujące na to, że nagradzanie wcale nie jest najlepszym sposobem na motywowanie dziecka w zakresie twórczości. No, to, że karanie nie jest dobrym sposobem, no to też już o tym całkiem dobrze wiemy. Natomiast nadmierne nagradzanie, koncentracja na przykład na rywalizacji, czy straszenie dziecka, że jego praca będzie oceniana, czyli straszenie taką ewaluacją, może tak naprawdę przynieść złe skutki, dlatego że dziecko będzie koncentrować się właśnie na tej perspektywie zewnętrznej. Tego typu zewnętrzne właśnie motywowanie młodego człowieka może spowodować, że ta wewnętrzna motywacja, czyli ta pasja, zacznie powoli gasnąć. Dziecko może mieć takie poczucie, dostaję nagrody, staram się być lepsza, lepszy od mojego kolegi, czyli zdaje się, że to jest główną przyczyną, dlaczego wykonuje daną czynność. Czyli po tym, jak jakby może się zmienić, krótko mówiąc, postrzeganie własnej motywacji, nawet jeżeli dziecko jest na początku bardzo silnie zmotywowane wewnętrznie, pod wpływem tych czynników zewnętrznych. Czyli krótko mówiąc, to właśnie nagradzanie jest dosyć ryzykowne. To, co pewnie warto zrobić i to, co tak naprawdę działa, to rozmowa z dzieckiem o tym, co ciebie interesuje, co ciebie fascynuje, dlaczego to jest takie interesujące, fascynujące, jakby wzbudzanie tej ciekawości poprzez rozmaite pytania, poprzez pokazywanie, że obszar, którym młody człowiek się interesuje, jest cały czas w rozwoju, że kiedyś mniej na ten temat wiedzieliśmy, teraz wiemy tyle, ale cały czas jest sporo do zrobienia i że to może się rozwijać.
Czyli szukanie tej motywacji wewnętrznej u dziecka. I to adresujemy bardziej do rodziców, ale nas oglądają też nauczyciele, którzy często pracują w klasach 20-osobowych. No, dajmy im trochę lżejsze zadanie, 15-osobowych. No i jak tutaj starać się wydobyć te indywidualne predyspozycje ucznia, mieć takie indywidualne podejście i szukać tej motywacji wewnętrznej?
Po pierwsze, obserwowanie dziecka i rozmowa z dzieckiem na temat tego, co je ciekawi, tak? No, takie podejście trochę nieschematyczne, tylko uważność w stosunku do każdego oddzielnie. Po drugie, wzbudzanie właśnie tej ciekawości poprzez na przykład taką technikę, która jest bardzo fajna, którą ja bardzo lubię stosować, <laughs> się nazywa burza pytań. Czyli zanim zajmiemy się jakimś obszarem, jakimś tematem, to możemy poprosić dzieci o to, żeby wygenerowały jak najwięcej pytań się da do tej tematyki. No, to też bardzo fajnie działa, bo w momencie, kiedy mamy te pytania, to już mamy wzbudzoną ciekawość i dzieciaki potem bardziej wchodzą jak w masło w ten temat, tak? No bo same chcą znaleźć odpowiedzi na swoje pytania, tak? Więc wydaje mi się, że to jest bardzo istotne.
Mówimy o technikach, o motywacji wewnętrznej, ale czy jesteśmy w stanie też wspomóc tę twórczość, kreatywność poprzez nasze otoczenie, zaprojektowane właściwie?
Tak, zdecydowanie. Wydaje mi się, że takie sale, które umożliwiają pracę projektową, czyli pracę w podgrupach, no, bardzo fajnie działają dla kreatywności, dlatego że kreatywność jest zawsze rodzajem wymiany poglądów, wymiany takiej różnorodnej energii pomiędzy poszczególnymi osobami. I na pewno taka sala, która umożliwia pracę zarówno w podgrupach, jak i pracę indywidualną, ale też taką pracę na forum, kiedy cała grupa może posłuchać wypowiedzi jednego ucznia, no to na pewno sprzyja kreatywności, czyli taka elastyczność w możliwości dostosowania, powiedzmy, umeblowania tej sali, tak? No to jest ważna sprawa. Badania psychologiczne pokazują, że zielone elementy i w ogóle przyroda bardzo wspiera kreatywność. Więc jeżeli w klasie szkolnej nie mamy dużego okna, które wychodzi na park albo na las, co pewnie jest bardzo dużym komfortem, nie każda szkoła ma taką możliwość, żeby dzieciaki w trakcie przerwy popatrzyły sobie, co się dzieje w lesie, tak? No to zapewne fajnym pomysłem jest właśnie ustawienie naturalnych, znaczy prawdziwych kwiatów, <laughs> tak? Nie sztucznych, plastikowych, tylko zielonych. Czyli takie elementy właśnie przyrodnicze, ale też z tego, co czytałam ostatnio, to też kreatywność na przykład wspiera prawdziwe drewno i w ogóle takie prawdziwe materiały typu bawełna, a nie jakby sam plastik, czy też jakieś tego typu konglomeraty.
Mhm. A to gdybyśmy teraz mogli, bo opowiedziałaś trochę o tej zieleni, o materiałach, to umeblowaniu de facto takiej sali, to ja od razu myślę z perspektywy rodzica, jak w przestrzeni mojego dziecka zapewnić mu dobre warunki do rozwoju tej kreatywności.
Mhm. Wiesz, bardzo ważne wydaje mi się to, żeby było dość sporo różnorodnych elementów, ale to nie muszą być elementy prefabrykowane, typu nie zachęcam do tego, żeby kupić dziecku 100 gier i włożyć je do szafy z nadzieją, że będzie w nie wszystkie grało tam raz na jakiś czas. Ale myślę, że bardzo przydatne są różne, wiesz, zestawy na przykład klocków, czy jakiś pojemnik z na przykład rolkami po papierze toaletowym, czy tymi takimi tekturowymi środeczkami po papierze, albo tymi tekturowymi środeczkami po ręcznikach takich papierowych. Krótko mówiąc, dosyć sporo elementów, które nadają się do recyklingu, możemy <laughs> wykorzystać w pokoju dziecka, tworząc dla niego jakieś pojemniki z takimi rzeczami, które może ze sobą potem fajnie poskładać, tak? No bo z takich elementów da się wyczarować cudowne rzeczy, tak? Dzieci najlepiej wspominają ze swojego dzieciństwa Takie momenty, kiedy na przykład mogły budować dla siebie szałas, czy domek, czy bazę, czy statek kosmiczny, albo jak same budowały z różnych właśnie przedmiotów, które tak naprawdę nie były do tego przeznaczone, budowały na przykład tor dla samochodów albo dla pociągów. Wiesz, mi się wydaje, że człowiek po prostu ma taką naturalną potrzebę ekspresji i taką naturalną potrzebę sprawczości. Ja tak rozumiem twórczość. Twórczość rozumiem w taki sposób, że dziecko, nawet malutki taki człowieczek, ma pewne wyobrażenia, pewne wizje, pewne fantazje w głowie. Nawet jeśli tą fantazją jest tylko to, że chce połączyć klocek czerwony z niebieski i ustawić jakąś wysoką wieżę.
Mhm.
I wielką przyjemnością jest to dla każdego człowieka, że ja mogę w przestrzeni rzeczywistej tę swoją fantazję zrealizować, tak? Czyli to, co było tylko w mojej głowie, nagle staje się możliwe do obejrzenia, ale też do jakiejś interakcji pewnie z innymi osobami, tak? I to jest świetne. To jest, mi się wydaje, trzonem właśnie twórczości dziecka. Więc jak ja bym miała teraz małe dzieci, a już takich małych niestety nie mam, <laughs> już mam trochę starsze, to myślę, że bym tak właśnie chciała urządzić pokój, żeby tam było dużo elementów, z których to dziecko może sobie coś budować, składać, ale żeby samo mogło wyznaczyć sobie te cele, to też jest bardzo istotne, tak? Że ja nie muszę być taką mamusią, która powie, teraz zagraj ze mną w tę grę i będziemy przechodzić z punktu A do punktu B, tylko to dziecko może być moim dyrygentem, <laughs> może być reżyserem tej zabawy. I może właśnie to jest najbardziej ekscytujące, że w takiej twórczej zabawie ja mogę podążać za pomysłowością dziecka, za jego wizją i za jego fantazją.
Podejrzewam, że jest wiele dzieci, nawet ja, o ile pamiętam, byłem takim dzieckiem, gdzie te fantazje czaiły się w głowie. Ale niekiedy nie miałem sobie dość odwagi, aby z nimi wyjść do świata, żeby je zakomunikować. No, z pewnych względów. Bałem się tego, że ktoś ten pomysł oceni jako zły, albo będę dziwnie postrzegany. I co robić, jeżeli widzimy, że ten potencjał w dziecku jest, ale jest dość nieśmiałe i mało odważne w takich propozycjach?
Mhm. No, rodzic tworzy taki mikroświat w rodzinie, gdzie możemy wspierać nawet te nieśmiałe dzieci. Sama jestem mamą nieśmiałej dziewczynki i wiem, jak to jest, że trzeba rzeczywiście bardzo wzmacniać te pomysły dziecka i Umiejętnie, jeżeli potrzebujemy skrytykować, a czasami trzeba postawić jakieś granice, no to zrobić to na tyle umiejętnie, żeby wskazać te mocne strony pomysłu i wspólnie z dzieckiem zastanowić się nad tym, jakie są ryzyka, jakie są słabsze rzeczy i jak możemy to naprawić. Więc wydaje mi się, że w tym mikroświecie rodzicielskim no możemy bardzo dużo dać tego wsparcia dzieciom. Troszkę inaczej sytuacja wygląda z nauczycielami, bo wtedy już nie jest dziecko osadzone w mikroświecie, <laughs> tylko w świecie wspólnym z innymi dziećmi i gdzie panują wspólne zasady gry i reguły.
Mhm.
Więc w takiej sytuacji myślę, że to, co największe daje wzmocnienie człowiekowi, to takie poczucie, że jest po prostu przez kogoś dostrzeżony, zauważony, że ja mogę spojrzeć temu dziecku prosto w oczy i porozmawiać i powiedzieć, rozumiem cię. Tak? Wydaje mi się, że to są takie <laughs> proste rzeczy, o których czasami zapominamy, ale właśnie no to wiesz, taka uważność, nie? Na tego drugiego człowieka. To działa cuda.
Mhm. W tej przestrzeni pokoju dziecka mówiłaś o tym, że rodzic może czasem być obserwatorem albo podążyć za dzieckiem. Schodzi z piedestału, nie jest już tym mentorem. A w szkole? Nauczyciele, którzy nas oglądają, jaką rolę powinni pełnić?
<laughs> Trudno powiedzieć, żeby nauczyciel miał cały czas podążać za dzieckiem, ale rolą nauczyciela głównie jest to, żeby motywować dziecko do tego, żeby się uczyło. My żyjemy teraz w takich czasach, że tej wiedzy z różnych źródeł możemy czerpać mnóstwo. Tak? Dzieci przecież uczą się, już nawet dzieci w szkole podstawowej uczą się matematyki, historii, geografii z świetnie przygotowanych filmików na YouTubie bardzo często, gdzie mamy i animacje, i jakieś super napisy, i jakieś grę, odgrywanie ról. To jest bardzo atrakcyjne. W każdym razie, co chcę powiedzieć, że nie jest tak dużym problemem to, że dzieci nie mają dostępu do wiedzy, tylko problemem jest to, że dzieci są często w szkołach niezmotywowane. Więc to, co może zrobić nauczyciel, to tak organizować pracę klasy szkolnej, tak organizować pracę dzieciaków, żeby im się chciało chcieć. I wydaje mi się, że to jest absolutnie najtrudniejsze. Absolutnie. Bo tutaj chodzi o to, żeby stworzyć takie zadania, w które te dzieci będą no, naprawdę z ciekawością wchodziły, tak? Ale też no, pytałeś, czy nauczyciel ma zejść z piedestału. Może czasami właśnie tak, bo może te dzieci mają coś do powiedzenia i szczególnie w przypadku kreatywności dzieci powinny mieć szansę wygenerować wiele rozmaitych odpowiedzi na jakieś pytanie i mają prawo czasami się pomylić. I opcja taka, że jest tylko zawsze na każde pytanie jedna prawidłowa odpowiedź i nauczyciel będzie mówił do ciebie, no ale co jeszcze, no powiedz mi, jak ma wyglądać <laughs> prawidłowa odpowiedź na to pytanie, jest bardzo frustrująca, tak? To jest takie myślenie konwergencyjne. Ja chyba byłabym zwolenniczką tego, żeby zaufać, że dzieci mogą same wykorzystać swój umysł w taki sposób, żeby szukać wiedzy i odnajdywać odpowiedzi na rozmaite pytania i że tych odpowiedzi może być dużo, że to nie musi być tylko jedna możliwa odpowiedź, a nauczyciel zawsze może skorygować, może docenić to, że dziecko w ogóle no, stara się, tak, w tych poszukiwaniach swoich.
Ja pamiętam swoje lekcje w liceum języka polskiego, gdzie nauczycielka wymagała od nas jednej odpowiedzi i każdy strzela w pewnym momencie. I ja po kilku takich chybionych strzałach już potem nie czułem się kompletnie zmotywowany, żeby nawet próbować.
No tak.
Więc to rzeczywiście z autopsji znam to.
Tak, ale wiesz, bo to jest tak, że też czujesz się właśnie niedoceniony, tak? No bo starasz się dać jakąś odpowiedź, która ci się wydaje sensowna, ale nie słyszysz Kubusiu, czy może w liceum to nie Kubusiu, nie słyszysz <laughs> Kuba, no w tej twojej odpowiedzi podoba mi się to, to i tamto, ale jeszcze mi czegoś brakuje, poszukajmy.
O ile jest to lepsza odpowiedź. Od razu czuję się lepiej z samym sobą, swoim pomysłem i tym, co mogę dać od siebie.
Tak.
Tak. Do takich właśnie zachowań zachęcamy. Jeszcze pod koniec nawiążę, bo w twojej książce 21 kluczy do twórczego życia dziecka na zakładce znajdujemy taką oto krótką recenzję. Książka ta nie tylko promuje twórczość, ale jest też autentycznym, uważnym i czułym spojrzeniem na drugiego człowieka. Dlaczego w kontekście twórczości niezwykle ważne jest to czułe spojrzenie dzisiaj, w XXI wieku?
Dzisiaj w XXI wieku mierzymy się z dużymi problemami o charakterze psychicznym młodzieży. Tak? Wszyscy o tym wiemy, dzieci i młodzieży. Dzieci są pozamykane w swoich światach i bardzo często <laughs> mają kontakt ze swoimi rówieśnikami poprzez social media, tak? Dzieci mają ogromną presję ze strony swoich rodziców i nauczycieli. Muszą się dostawać do wspaniałych szkół, muszą mieć świetne oceny.
Wydaje mi się, że to czułe spojrzenie na drugiego człowieka, na tego małego człowieka, młodego człowieka, polega na takim zaufaniu, że ten młody człowiek ma w sobie wielki, piękny świat, ma w sobie bardzo dużo rozmaitych rzeczy, które fascynują właśnie to dziecko, tak? Ma w sobie fantazję, ma w sobie zdolność i zasoby do tego, żeby sobie radzić. I ta czułość polega właśnie na zaufaniu. Zaufaniu, takim może ukucnięciu przy małym dziecku i posłuchaniu, o czym ty myślisz? Opowiedz mi o sobie. Tak to widzę.
Mhm. A z twojej praktyki psycholożki, z twojego doświadczenia, co jest najważniejsze dzisiaj w otoczeniu i środowisku młodych ludzi, aby oni mogli rozwijać w pełni swoje umiejętności?
Mhm. W środowisku to masz na myśli...
W takim najbliższym otoczeniu, już nawet nie mówię koniecznie szkolnym, ale znaczy też oczywiście szkolnym, ale bardziej mówię o bliskim otoczeniu rodziny, przyjaciół.
Mhm. Wydaje mi się, że najważniejsze jest nieignorowanie przejawów kreatywności młodego człowieka. Ja przytaczam w mojej książce taki przykład, kiedy dziewczynka wraca z przedszkola i ma wspaniały obrazek. Biegnie do mamy, która w kuchni przygotowuje dla swojej córki obiad i mówi: mamo, mamo, zobacz, co zrobiłam w przedszkolu. A mama mówi: no bardzo fajnie, tylko wiesz co, teraz najpierw zjesz zupę czy kotleta? No bo czekaj, bo tutaj te kotlety podsmażam, tak? No i tak, i potem mama nawet nie zerknie na ten obrazek, tak? Zajmuje się <laughs> tymi kotletami i to jakby zupełnie okej, żeby się zajmować kotletami, tak? I rodzic nie musi rzucać wszystkiego natychmiast, żeby przyglądać się pracy plastycznej dziecka. Ale to jest taki, moim zdaniem, taka dosyć symboliczna sytuacja pokazująca, że bardzo często my po prostu traktujemy te przejawy kreatywności dziecka jako coś takiego naturalnego, nieważnego w zasadzie i potem już po podsmażeniu tych <laughs> kotletów nawet do tego nie wracamy. A dziecko się dość szybko uczy, że to właśnie jaki ten wewnętrzny świat, ten świat fantazji nie ma dla tego rodzica znaczenia. Bo większe znaczenie może dla tego rodzica ma, nie wiem, ocena, tak, którą dziecko dostaje w szkole, czy też jakieś inne formalne ewaluacje. Ale jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz. Ostatnio falą przeszedł, falą popularności taki film, miniserial Dojrzewanie.
Mhm.
I tam zwróciłam uwagę na taką jedną sytuację, kiedy główny bohater, było powiedziane, że jak był młodszy, to lubił rysować. Bardzo mnie zastanowiło to, Na ile właśnie to dziecko miało szansę rozwinąć tę swoją pasję twórczą do rysowania i jak potoczyłyby się losy tego bohatera, gdyby właśnie ta twórczość artystyczna stała się może wentylem dla jego trudnych emocji. I tutaj postrzegam, chciałabym to podkreślić, że rola twórczości artystycznej jest bardzo ważna, bo kreatywność może się przejawiać oczywiście w bardzo różnych obszarach, tak? No, to jest cały szereg różnych dziedzin i dyscyplin, a jedną z nich jest właśnie twórczość artystyczna. I ta twórczość artystyczna daje nam taką opcję, że my możemy dokonywać ekspresji naszych emocji, możemy się spotkać z naszymi emocjami, możemy uświadomić sobie, co nam leży na sercu. I jak sobie pomyślę właśnie o bohaterze tego miniserialu Dojrzewanie, to bym chciała troszeczkę nakręcić inne trzy ostatnie <laughs> odcinki może, żeby pokazać, że właśnie to dziecko, które ma ten swój wentyl, inaczej będzie sobie radziło z trudnymi sytuacjami.
Czyli taka twórczość artystyczna może być formą autoterapii dla dziecka.
Może być formą autoterapii. Oczywiście nie jest to zastępstwo terapii, tak? Ale może być właśnie takim sposobem na uświadomienie sobie czegoś, może być sposobem na to, żeby się przewentylować.
Drodzy widzowie, podsumowując, apelujemy o uważność i czułość na fantazję, wyobraźnię i twórczość naszych dzieci.
Apelujemy, zdecydowanie.
Dr Joanna Kwaśniewska, Uniwersytet SWPS, psycholożka, trenerka twórczości i mentorka.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzięki.
Dziękuję.
Kompas Kreatywności to unikatowa metodyka zajęć łącząca założenia treningów twórczości z głębią edukacji wielokulturowej. Program można pobrać bezpłatnie ze strony internetowej projektu.